Lubisz grać w gry? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i w dowolnej chwili wymień je na doładowania do gier. PaySafeCard, PayPal, skiny do C S G O, klucze do gier i wiele innych. Zarejestruj się już dziś i pobierz sto punktów na start. Kod promocyjny to Gry na Plus. gry na plus kropka p l.
Eee, kurwa!
Spokój.
Pieniądze za naprawę!
Chyba ochujałeś.
Ty, bo podpierdalam to.
trzysta osiemnaście odzyskaliśmy skradziony radiowóz.
Drodzy obywatele zgromadzeni tutaj na sali oczywiście operacyjnej.
Grzechu, ale w razie czego to weź mi korwetę.
W dniu dzisiejszym nasz brat Gregory Montana potrzebuje naszej pomocy i opatrzności Pana Bozia. Wyraźmy wielką skruchę i oczywiście po całej tej ceremonii będziemy zbierali na nowy kościół i nowe rynny. Nie zapominajcie ułożyć datki do jakże pięknej koperty, której ministrant będzie szedł przed wami. Pieśń, jak i że cała modlitwa wygląda następująco. O nasz Grzegorzu kochany, w korwecie zawsze ruchany, nigdy nie potrafiający ścigać i oddany. Grzegorzu, wstań i nigdy nie będziesz już sam. Amen.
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 Amen. Ja świecę cały czas, świecę cały czas w razie W. Matko, Grzegorz pisze.
Grzechu pisze.
Grzechu nie wstała, pisze. Ja pierdolę. Grzechu to jest cud boski.
Taką pozę, to przy kremacji było.
Tak? Mówisz?
No pewnie.
A może on jest sparaliżowany?
Przy kremacji?
Pewnie, że tak. Jak się ciało się pali, to
Co jest, kurwa, nie mogę mówić.
Aj chuj.
Grzechu mówić nie może.
Grzechu, musisz te, tam wejść i te. Jak nie możesz.
Grzechu to bardzo dobrze dofinansowanie dostaniemy od urzędu.
Myślisz?
Za niemowę? Oczywiście, że tak.
Jak będzie mandat?
Zresetować strony Grzechu musi.
Musi. A po co, skoro może od razu brutalnie podejść
Ja pierdolę.
Racja.
No zajebałeś, po co to zajebałeś? Oddaj to. Kurwica.
Ja mam.
Włączcie, włączcie tą klimatyzację, nie Grzechu tu ma powiew. Y...
Pisał, że nie pomaga, nie pomaga mu szefie i co teraz? Nie pomaga mu to.
Ja pierdolę.
Grze- Grzechu, tu masz olej, jakbyś chciał się naoliwić później.
A bo tu masz olej do mózgu, Grzechu.
Dać panie.
A światło istne Jechu świeci wieki wieku.
Amen.
Powiedz, nie jestem sam i nigdy nie chcę już nikt nie powie sobie miłości nie kochasz, ja jestem palią twych słów, moich marzeń i lęków, moich straconych chwil, moich łez, wylanych łez.
No. Kurwa, trzecia solówka już dzisiaj, daj spokój.
Może być wiecznie trwać.
No właśnie.
Na, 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 na.
I w, w życiu piękne są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle.
Chwile
Starczy, wychodzimy.
Kurwa, wy się marnujecie w tej policji.
No to co? Swoją barkę
Jezus kochany.
Dobrze, moi drodzy, pewnie wielu z was e, się zastanawia, co się dzieje, jak to się dzieje, e, czy, czy, czy ta zmiana wchodzi dlatego, że coś źle robicie, e, czy to, czy tamto. Mm, jest kilka rzeczy do poprawy, ale tu nie chodzi o to, czy, czy, czy ktoś z obecnych, z obecnych tutaj szefów coś źle robi. Będzie kilka zmian, które dzisiaj wam przedstawimy i mniej więcej przedstawimy wam, jaką mamy wizję na prowadzenie te, tego wszystkiego. O, od dzisiaj ja będę piastował funkcję szefa policji. Po mojej lewej moim zastępcą, yy, przepraszam, moim asystentem będzie yy, Aleksandrus i zastępcą yy, Juan Pisicela. W jaki sposób Chain of Command będzie funkcjonował? Więc yy, zaczniemy tak. My we trójkę tworzymy biuro szefa policji. Do mnie się zwracacie per szef, do Andrusa zwracacie się per szef, nie asystent, nie zastępca. I do Pisiceli też zwracacie się per szef. Potworzymy to jedno biuro i we trójkę tworzymy y, zarząd całej policji, tak?
Szefie, kurwa.
kolejną fazą, y, kolejną fazą y, funkcjonowania jednostki policyjnej będzie High Command. Zwykle y, było to tak, że szefostwo było wraz, było High Commandem wraz z dodatkowymi osobami, które były do tego wybrane. High Command będzie teraz oddzielny i będą to osoby, które będą pomagały w zarządzaniu i w prowadzeniu całej jednostki, jak i ze strony papierkowej, tak jak i ze strony e, taktycznej podczas służby w mieście.
A do, do smerfa perkówniak. Buzi, buzi.
Napisał do mnie funkcjonariusz z tyłu jakieś kino, uwaga, jak, uwaga, cytuję, napisał do mnie funkcjonariusz Chase McQueen, jakieś kino kurwa ten szefie, a nie Wade jaki szefie.
Grzechu
Także tyle z szacunku. Hank wysłał mi mema, że jest maszyna losująca, a w środku moja głowa, więc odpisałem mu, że maszyną losującą jest jego szansa na S E U. I...
A, to taki jesteś wobec...
Bardzo niemiło.
Niemiło bardzo.
To co?
Szefie, no mnie!
To co, może, może na siedem dni e, Odda S E U dla
Dla Henka!
Ale czemu ja jestem wyzywany, jeszcze szef się czepia?
Hanka.
Na trzy, szefie!
S E U dla Henka.
Na trzy.
Henk, ja w imię tutaj High Commandu, jak i funkcjonariuszy wyższych stopni chciałbym przeprosić ciebie za zachowanie Dantego. Mam nadzieję, że nie poczułeś się urażony.
no
Nie, nie, jest w porządku.
Henk, czuj się urażony.
Smutno.
Czuj się.
Smutno. Strasznie mi jest smutno.
Nie wiem, co teraz zrobię, potrzebuję przerwy.
Widzisz?
Powiedzieć?
Nie, dobra, szefie, wiesz szef co? To ja może, mo, ja może wrzucę na tutaj nasz rzutnik, co on mi wysłał i zobaczymy, czy szef dalej będzie mówił, że to on jest obrażony.
A to pokaż, proszę, proszę.
Ale prywatną konwersację będziesz udostępniał?
Mieliśmy na siebie patrzeć, to, że on coś zrobił, to nie znaczy, że ty musisz dać nam taki przykład.
Nie, nie, Mimo wszystko, Henk, wrzuć to, mimo wszystko, Henk, wrzuć to. Ja
ja
to proszę, proszę.
no wrzuć to, no wrzuć to, no wrzuć.
No mieliśmy łagodzić kłótnię.
A co jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to co pozostaje tutaj, to tam.
Ja uważam, że to jest piękne zwieńczenie.
No i czy to jest obraza?
To jest ten, ten, to jest właśnie ten multi, multi plus, człowieku.
Zaraz wybuchnie.
Czajnik
O nie, coś się dusi.
Szefie, spokojnie, tak jest co tydzień, to jest co tydzień.
A ten pan nie jest podobny do kapeli w sumie.
Kurde, tu ktoś, tu ktoś bardziej gra na flecie.
Mewy przyleciały blisko morza.
Ja pierdolę.
Ale zima dopiero idzie.
A propos szacunku, by the way.
Dobrze, uspokójmy się, tak? No ale no nie wiem, no osoba, która się tak obcięła, to szacunku do siebie chyba nie ma.
<laughs>
Cały czas biegnie wzdłuż kanału burzowego.
Zatrzymaj się, biuro szeryfa!
Nie, nie chcę.
Zatrzymaj się, bo dostaniesz kulę!
Jakiejś jednostki naziemnej byśmy tutaj potrzebowali, żeby mogła w razie czego ścigać, jakby się przesiadł.
A, spoko, ja już go zachodzę. Ja już go zachodzę od drugiej strony.
Hmm. Aha. Aha.
Na razie, na razie widzimy.
Nie no, biegnij se, biegnij, pewnie.
Zatrzymaj się, się, Oddam strzały!
Stój, stój, stój! Stoisz, stoisz!
Chcesz żyć? Podnieś ręce do góry, poddaj się!
Stoisz, mówię!
No,
No co mam ci? To stój! Nie ru... O kurwa. Aha.
Nie skacz, nie skacz, nie skacz!
Osoba
zaskoczyła na schody.
Suspect down, powtarzam, suspect down.
Stoi, Biegnie wzdłuż toru.
Trzy, biegnie dalej!
Dobić go?
dziesięć trzy.
Janek.
No kurwa, Henk, to jest to. To jest to. Poczekaj. To jest to.
To był zaszczyt.
To jest to, jest to. O kurwa. Henk poleciał.